Witajcie, to jest trzeci z cyklu filmików dotyczących wojen i chciałbym tutaj omówić kilka takich mniejszych, lecz uważam, że wciąż istotnych kwestii. Są pewne pytania, które się pojawiają dosyć często w moją stronę i chciałbym tutaj kilka rzeczy wyjaśnić. Po pierwsze, często są pytania dotyczące tieru kompanii i tieru graczy, czyli jak sprawić, żeby kompania tieru czwartego stała się kompanią tieru trzeciego, a później drugiego i pierwszego. Ostatnio na zebraniu kompanii mówiłem o tym, czym są te tiery. To znaczy, że jest przepaść między kompanią tieru pierwszego i drugiego, tak samo tieru drugiego i trzeciego, tak samo tieru trzeciego i czwartego. I ta przepaść wygląda w ten sposób, że jeżeli kompania tieru na przykład trzeciego atakuje kompanię tieru drugiego, to jest tak zwany war camp, czyli kompania tieru drugiego jest tak silna, że jest w stanie wypchać przeciwnika totalnie do tego małego fortu. I tak samo jeżeli jest na odwrót, to znaczy kompania tieru drugiego atakuje kompanię tieru trzeciego, no to jest w stanie taką wojnę wygrać w ciągu kilku minut, dosłownie mówiąc. Na pewno krócej niż 10 minut. Także to jest potężna przewaga i analogicznie jest pomiędzy kompanią tieru pierwszego i drugiego, między kompanią tieru trzeciego i czwartego. Teraz jak sprawić, żeby kompania tieru na przykład czwartego stała się kompanią tieru trzeciego? Albo czym tak naprawdę, jak można ocenić, że kompania tieru trzeciego jest rzeczywiście kompanią tieru trzeciego? Na to głównie składa się to, jacy gracze tworzą tą kompanię. Czyli jeżeli mamy, załóżmy, kompanię tieru trzeciego, to można założyć, że na przykład średni tier graczy w niej, no to jest tier trzeci. Natomiast przeważnie to jest tak, że w takiej kompanii tieru trzeciego jest kilka graczy tieru pierwszego, trochę graczy tieru drugiego, no i sporo graczy też tieru czwartego może się tam pojawić, jednak duża większość stanowią gracze tieru trzeciego, więc ta średnia mniej więcej wypada w tym tierze trzecim. I analogicznie, jeżeli rozważamy kompanię tieru drugiego, no to zdecydowana większość graczy w takiej kompanii to są gracze tieru drugiego.
Może tam być całkiem sporo graczy tieru pierwszego i może tam być też troszkę graczy tieru trzeciego. Zazwyczaj kompanie tieru czwartego raczej stanowią graczy tieru czwartego, natomiast bywa tak, że czasami są tam też gracze tieru pierwszego, drugiego i trzeciego. Jednak większość kompanii tieru czwartego to jest jednak taki zlepek osób, które nigdy na wojnie nie były, które grają tylko OPR-y, które nigdy w życiu taktyki nie widziały na wojnę, nigdy w życiu nie widziały buildu wojennego, tylko raczej grają buildami takimi typowo OPR-owymi. Więc żeby sprawić, żeby kompania tieru czwartego stała się kompanią tieru trzeciego, to trzeba przede wszystkim tych podstaw nauczyć wszystkich graczy w tej kompanii tieru czwartego, nauczyć ich, jak wygląda poprawna taktyka, jak wygląda poprawna taktyka w party. Nie tylko na całej wojnie, ale też w party. Co się powinno robić jako party. Oczywiście obowiązkowo taka osoba musi mieć build wojenny. Wskazane, żeby to były bisy. No nie muszą być bisy, ale kompanie tieru pierwszego, drugiego i raczej większość graczy kompanii tieru trzeciego ma te bisy. Więc znowu, jeżeli ktoś chce, żeby jego kompania stała się kompanią tieru trzeciego, no to musi zainwestować w ten sprzęt wojenny typowo. I także składa się dosyć sporo czynników na to, dosyć sporo wiedzy, bardzo dużo doświadczenia tak naprawdę trzeba nabyć, grając takie wojny i to najlepiej, żeby były to wojny wyrównane. Bo jeżeli się będzie chodzić na wojny, na których jest tak zwany przejazd, czyli tak jak wcześniej wspominałem, że w kilka minut atakujący przejmuje fort, albo w drugą stronę, że przeciwnik jest wypychany aż do swojego małego forcika, do warcampa, no to na takiej wojnie się nic człowiek nie nauczy. Żeby na wojnie się nauczyć i progresować, to trzeba najlepiej nagrać powa i najlepiej, żeby to była wojna wyrównana, bo tylko wtedy da się sensownie stosować taktykę wojenną i sprawdzić później, czy rzeczywiście była ona zastosowana poprawnie. Tak samo, czy taktyka, która dotyczy danego party, że była stosowana poprawnie, czy tam była komunikacja na przykład w tym party, bo też bardzo często bywa tak, że osoby mniej doświadczone w ogóle się nie komunikują. W przypadku kompanii tieru pierwszego, drugiego, trzeciego, to tam bardzo często ta komunikacja jest na bieżąco, non-stop. Możecie to też zobaczyć sobie na moich filmikach na YouTubie, bo ja akurat Na tych moich powach nagrywam całą komunikację, więc możecie zobaczyć, jak dużo komunikacji tam jest w party. I to jest niesamowicie potrzebne, żeby rzeczywiście osiągnąć pewien poziom. I tych rzeczy jest całkiem sporo. Jak sprawić, żeby kompania tieru czwartego stała się kompanią tieru trzeciego? Gracze indywidualnie muszą stać się graczami tieru wyższego, żeby cała kompania stała się kompanią tieru wyższego. I teraz przejdę sobie do kolejnego tematu i będzie on głównie dotyczył osób, które albo powracają do gry, albo totalnie zaczynają od nowa, a chciałyby grać tę wojnę. Mamy teraz bardzo specyficzną sytuację, bo za około miesiąc wchodzi kolejny sezon i ten sezon ma wprowadzić na tyle duże zmiany, że wyjątkowo te itemy, które aktualnie się posiada, które są bisami, prawdopodobnie wtedy przestaną być bisami wszystkie. Być może artefakty będzie się dało podbić do maksymalnego poziomu, dzięki czemu one dalej będą bisami. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe itemy, to jest duża szansa, że one już nie będą bisami nigdy. W przypadku wydropionych itemów raczej nie ma żadnej szansy, żeby one były bisami dalej. W przypadku itemów nazwanych, no to już jest jakaś tam szansa, natomiast na dzień dzisiejszy nie jest to pewne, bo był już taki przypadek kiedyś, gdzie właśnie podbijali GS-a na wyższy poziom i niektóre nazwane itemy zatrzymali na tym poziomie, na jakim wtedy się dało je podbić. Czyli mamy na przykład niektóre nazwane itemy, które maksymalnie można podbić do 625 i koniec. Niektóre itemy można podbić tylko do 700. Niektóre itemy można mieć na poziomie 725. Tak więc nie wiemy, jak to się tam rozwinie. Natomiast jeżeli chce się grać teraz wojny, no to tak naprawdę można się zastanowić, czy jest sens w ogóle, wiedzą, że za 30 dni te itemy przestaną być bisami, czy jest sens robić te bisy, bo jednak wykrafcenie takich bisów to potrafi całkiem sporo kosztować. Sam craft to potrafi od 60 tysięcy do ponad 100 tysięcy kosztować, a nie każdy ma takie pieniądze, więc mówię, warto się tu zastanowić, co w takiej sytuacji zrobić. Też warto pamiętać o tym, że nie każdy ma taki budżet. Są osoby, które mają 10-20k, a są takie, co mają pół miliona. No to jest inna sytuacja, więc Należy do tego podejść, że tak powiem, indywidualnie, zrobić sobie analizę zysków i strat, ocenić, ile jesteśmy w stanie sobie tego golda wyfarmić, ile chcemy rzeczywiście tego golda przeznaczyć, bo rzeczywiście wiele buildów wojennych na różne klasy wymaga bisów, które trzeba crafcić. Są to często sety, które jednak dużo kosztują. Natomiast da się zrobić dalej taki secik podwojny, który może nie będzie bisem, ale będzie takim 95%, 90%, może 80%, no 80% to już troszeczkę tam lipa, ale takie 90% tego, co można mieć maksymalnie, no to już jest całkiem przyzwoita opcja. Natomiast my takich buildów nie podajemy na kanale z buildami. My na kanale z buildami staramy się podawać buildy, które są tymi bisowymi, tymi najlepszymi. Oczywiście to też jest pojęcie względne, ale można uznać te buildy jako bisowe. Są one zazwyczaj brane też z kompanii tieru drugiego i pierwszego. Także można zakładać, że one są bardzo dobre i można się na nich wzorować. Natomiast spokojnie można spróbować wydropić jakieś nazwane itemy, jakieś artefakty, które można podbić i do tego dorzucić może jakiś jeden craft, może dwa. Bardzo często też biżuteria aktualnie na sklepie dwuperkowa, czasami trzyperkowa potrafi kosztować śmieszne pieniądze. Śmieszne mam na myśli kilkanaście tysięcy na przykład, no bo to jednak craft kosztuje dziesiątki tysięcy, więc da się zrobić tanio set podwojny, który jest bardzo dobry. Może nawet nie tylko dobry, ale bardzo dobry. Natomiast nie będzie to bis. I jeżeli macie dylemat, czy czekać 30 dni i zaoszczędzić te pieniądze, to raczej bym preferował, żebyście się skontaktowali z trenerem, powiedzieli mu, jaki macie budżet, a wysłali mu, co posiadacie i trener postara się wam jakoś tutaj pomóc. Może być tak, że trener wam powie, że to jest za mało i że fajnie by było, jakby zdobył tyle golda, albo jakby wydrobił to, to, siamto. Myślę, że to będzie lepsza droga niż rezygnowanie z wojen na te 30 dni. Natomiast jak wyjdzie już nowy sezon, no to wtedy podamy nowe buildy, nowe bisy, no i wtedy będzie, myślę, że już no ten problem zniknie, tak? Bo już będzie wiadomo, co jest najlepsze i no już będzie można tam śmiało inwestować w to.
Tak więc w tym temacie to tutaj jeszcze dopowiem tylko jedną rzecz, że stworzyliśmy specjalny nowy kanał, który jest w kategorii razem z komunikatami, o ile się nie mylę, czyli uznawany jako dosyć ważny, w kategorii ważne. I tam na dole jest kanał, który się nazywa Co robić do sezonu 10. I na tym kanale jest opisane, jak w bardzo łatwy sposób zdobyć golda. I korzystając z tego, można rzeczywiście sobie dosyć szybko wyfarmić kasę, zarówno pod sezon kolejny, jak i kasę na te itemy wojenne, tak? Więc mega zachęcam do tego, żeby sobie tam zerknąć i wykorzystać tą wiedzę. I ostatni temat, o który też dosyć często jestem pytany, dotyczy naszej zmiany w Gondorze, jeżeli chodzi o podejście do wojen, bo rzeczywiście zmiana delikatna jest w podejściu sekcji wojennej, mianowicie teraz wyjątkowo chcemy, żeby wszyscy gracze, którzy chcą grać wojnę, mieli szansę je grać. Wcześniej było tak, że osoby, które były mniej doświadczone, które generowały gorsze wyniki na wojnach, raczej były traktowane w ten sposób, że jeżeli był ktoś bardziej doświadczony, kto generował lepsze wyniki, no to ta osoba bardziej doświadczona szła na wojnę, natomiast osoba mniej doświadczona była na tak zwanej ławce, czyli była zbenczowana, potocznie mówiąc. Taka osoba niestety czasami potrafiła kilka razy z rzędu być na takiej ławce. No i to było bardzo demotywujące dla takiej osoby. I teraz chcemy to zmienić, teraz chcemy znacznie częściej unikać takiej sytuacji, mianowicie jednak dawać częściej taką osobę na wojnę, czyli jeżeli ktoś nawet bardziej doświadczony, nawet dwa tiery wyżej, ktoś już grał takich wojen kilka, a ktoś ten tier 1 czy dwa tiery niżej nie grał tych wojen, ale zapisywał się i był kilka razy na ławce, to mimo wszystko ta osoba mniej doświadczona będzie wchodzić za osobę tą bardziej doświadczoną, tak żeby też mogła nabrać jakiegoś tego doświadczenia. Więc to jest jedna z takich podstawowych naszych zmian.
jakie chcemy wprowadzić. Druga, która też jest mega istotna, jest taka, że wcześniej my na różne sposoby usiłowaliśmy motywować ludzi do tego, żeby progresowali. Teraz nie będziemy tego robić. Teraz, jeżeli ktoś chce być lepszym graczem, graczem tieru wyższego, to sam musi zadbać o to, sam musi chcieć się taką osobą stać. My nie będziemy za nikim latać, my się oferujemy pomoc, oferujemy przekazanie wiedzy, natomiast absolutnie nie będziemy za nikim latać. Jeżeli ktoś chce progresować, to niech utrzymuje swój ticket aktualny, niech stara się zdobywać bisy i w ten sposób będzie mógł progresować do przodu. I to jest druga zmiana, którą my wprowadzamy i będziemy się tego trzymać i związane z tym są też delikatnie punkty i delikatne zmiany w systemie punktów, ale o tym to sobie poczytacie za niedługo na kanale Komunikaty. I to by było, myślę, że na tyle. Jakby ktoś miał jakieś pytania, to śmiało pisać priv. Dzięki.